Czas na zwiedzanko.
W statku.
Ale naszej kabiny nie pokażemy, bo tam mamy bajzel.
Pokażemy kabinę Bartosza.
Dokładnie tak zrobimy.
Jest taka sama.
Mamy sobie takie oto panelki i dzięki medalikom, które mamy, mamy oto takie medaliki. Nasz pokój się otwiera. No ale to nie jest nasz pokój. Otwórz, otwórz. Idziemy zwiedzać. Dzień dobry. Czas na zwiedzanie. Wchodzimy w takim razie, żeby pozwiedzać, jak wyglądają kabiny dwuosobowe. Tu jest jedno łóżko, tu jest drugie łóżko, tu jest właściciel jednego z łóżek, tu jest ten, jest garderoba, światło się samo włączy i w nocy też się samo włącza, mają baga. I taka oto toaleta. Pokazaliśmy już kabinę, to gdzie idziemy dalej?
Eee, wyjdziemy z pokoju i pójdziemy oglądać dalej statek.
Dokładnie. Nie ma tak prosto dostać się do basenu, trzeba przejść przez wszystkie te...
Ale my nie idziemy do basenu.
To gdzie idziemy?
Do kaplicy.
Do kaplicy najpierw?
No tak.
A w kaplicy jeszcze nie byliśmy.
Do basenu się bardzo prosto dostać.
No tak, to po basenu byłoby krócej.
Wystarczy wyjść z pokoju, przejść na wyższe piętro.
No ale tak czy siak musimy najpierw przejść przez gigantyczny korytarz.
Za to do jedzenia mamy trochę dalej, bo trzeba przejść przez cały korytarz i zjechać dziesięć pięter w dół.
Ale możemy powiedzieć, że statek ma cztery tysiące osób, dobrze mówię?
trzy tysiące sześćset sześćdziesiąt bodajże.
I chyba dwa tysiące obsługi.
tysiąc dwieście obsługi.
Byłam blisko. <laughs> I są, jest tutaj dwadzieścia pięć restauracji, kawiarni i tak dalej, barów. E, basenów jest jeden dla dorosłych, dwa takie publiczne dla wszystkich i jeden taki infinity. Jest sporo jacuzzi. Wieczorami są filmy puszczane i można popcorn dostać. Gdzie idziemy?
Prosto.
Dalej prosto. E, wieczorami tak właśnie można dostać popcorn, zobaczyć sobie film. E, codziennie, dwa razy dziennie jest, jest sztuka w teatrze, ta sama. E, jest sporo konkursów w ciągu dnia i losowań. Jest albo bufet na kolację, albo e, można iść do restauracji z kartą. Jest kilka dodatkowych restauracji takich otwartych w ciągu dnia. Może ktoś zna liczby.
Mm. Na pewno są trzy jako casual. Jest pizzeria, jest restauracja sushi i Irish pub.
E, ale dodatkowo jest jeszcze Salty Dog, czyli fast food. Hot dogi i hamburgery sto procent wołowinki.
I dodatkowa pizzeria z pizzą na kawałki.
Yy, I są jeszcze speciality restaurants, a one są płatne.
Dwie chyba.
Ale obiadek sto dolarów w jednej, w drugiej.
Nie, nie, nie.
To co to jest za sto dolarów? Jaki super obiadek?
Za sto dolarów jest specjalne danie z szefem kuchni i tak dalej. A tamte kosztują około trzydzieści dolarów tutaj.
Tutaj jeszcze nie byliśmy, ale widzimy, że jest concierge. O, ktoś tam siedzi, nie chciałam ich nagrywać. Można tu wejść?
Ja nie wiem, gdzie to jest.
Ach, to jest ta concierge lounge. Tam siedzą ludzie w garniakach. To jak?
A nie, po lewej stronie to jest Wedding Chapel, a po prawej jest Concierge Lounge.
Ale nie można wejść do Wedding Chapel.
A nie wiem, możesz spróbować. Nikogo tam nie ma w środku.
Sprawdźmy, czy otwarta. Nie, nie wejdziemy. Karta drinków, którą może gdzieś znajdziemy i pokażemy. Jest niby mała, ale okazuje się, że o co się prosi, to ci zrobią. Eee, szkoda, że przed ostatniego dnia dowiedziałam się, że działa to też na soki wyciskane, czyli jak poproszę, że chcę wyciskany sok z pomarańczy, to mi przynoszą wyciskany sok z pomarańczy.
Więc wystarczy poprosić.
Tutaj jest klub młodzieżowy. Czy możemy do niego wejść?
Nie wiem.
Nie byliśmy tam jeszcze, chodź zobaczymy klub młodzieżowy. O, ale jest zamknięty.
To jest od trzech do siedmiu.
Są godziny otwarcia.
Tak, od, od trzech do siedmiu lat.
W portach od dziewiątej do piątej, a na morzu od dziewiątej do dwunastej, od drugiej do piątej i od siódmej do dziesiątej.
Jest już po piątej?
Mhm.
Mm. A nie było.
A nie, nie ma. Jest za dziesięć.
Uuu. Obsługa nas od razu złapała, czy się nie zgubiliśmy przypadkiem. E, to chodźmy gdzieś dla dorosłych, czyli na przykład siłownia.
Ale to tu masz siłownię.
Fitness Center. Jak to wczoraj na fitnessie było?
Ciężko. Jak Bartosz był wczoraj na fitnessie?
Bardzo łatwo, bo nie poszedłem.
Bartosz się wykruszył w ogóle przed zajęciami, a Dorota wykruszyła się w trakcie i nie została do końca.
Dobrze, bo pani nie chciała wypuścić.
Generalnie mieliśmy dwa darmowe wstępy na zajęcia fitness i było jakieś cardio. Ja myślałam, że będzie coś na siłę mięśni, a nie taki wycisk. Po piętnastu minutach miałam dość, ale i zwiałam. Ale Mateusza pani już nie wypuściła, bo powiedziała, że tylko jedna osoba może zwiewać na zajęcia, a na tych zajęciach były aż trzy osoby. My i Marcin.
I wychodzimy na pokład. Oj, sorry. Wyszliśmy na pokład. I wszyscy zakładają okularki przeciwsłoneczne już.
Możemy iść na górę, czy...
To możemy iść na górę. Tutaj mamy jogging track. Siedem przebiegnięć dookoła statku to jedna mila. Zwykłe boisko. Do koszykówki i do squasha, tak to się nazywa?
Chyba do wszystkiego.
To jest pole do minigolfa. Proszę zademonstrować, jak się gra.
Bierze się piłeczkę i się odbija. Nie? Kładziemy piłeczkę i lekkim zamachem uderzamy,
Za burtę!
żeby nie było. Trzeba trafić do czwórki i do tamtego lowca.
I teraz będzie ciekawe, jak nasz spec tutaj od spraw roślinności wyciągnie piłkę z trawki. No i ja nie wiem, czy to jest, czy tak wolno. Chyba wyszła poza pole. Jej!
Jesteśmy na deku szesnastym, na którym znajdują się baseny i restauracja.
I restauracja.
Przed chwilą byliśmy właśnie na deku siedemnastym, tam było miejsce do biegania i...
osiemnastym, gdzie był minigolf.
Dokładnie. I idziemy.
A, a co macie za sobą? Mateusz pokaże, jak się tego używa.
Nie, ja nie potrafię tego używać, ale na tym ćwiczyliśmy ostatnio.
Tutaj. Tak, na tym ćwiczyliśmy na fitnessie właśnie. T R X-y. Dobra, idziemy do ciekawszych miejsc. Tu jest pierwszy jacuzzi.
To jest dek siedemnasty, a byliśmy na osiemnastym i dziewiętnastym. A na szesnasty teraz schodzimy w dół.
A i na szesnastym są baseny. I imprezka z reguły, bo tu jest taki duży telewin, gdzie są filmy. O, tutaj jest skywalk jeszcze, ale to jeszcze pokażmy te baseny. Dużo się dzieje. Jeden basen, tam jest drugi, między nimi jacuzzi.
Ja idę po drinka.
No ale to nagraj, jak idziesz po drinka.
To chodź ze mną.
A ja chciałam skywalk pokazać.
Co?
Skywalka chciałam pokazać.
Chcecie coś?
To za chwilę pójdziemy. Chcemy coś. Czyli nie będziemy namawiać do złego na kamerach.
Chcemy po prostu
A ty co chcesz?
sok pomarańczowy.
O, a to jest pizza.
Tak, to slice. Szafeczka do zabierania czystych ręczniczków i wyrzucania brudnych. I druga restauracja z fast foodem.
I soczek pomarańczowy z Sprite'em zamówiony. To idziemy zwiedzać dalej.
Nie komentuję. Jest i skywalk, choć w porównaniu z poprzednim rejsem jest dość słaby. A tu widoczek na Genuę. I tu jest Fresh Market, ale go już pokazywaliśmy pierwszego dnia, więc tylko szybko przez niego przebiegniemy. Akurat chyba nie będzie jedzenia, jedzenie jest zawsze. Dobrze, jednak jest jedzenie.
Jedzenie to jest prawie zawsze. Tylko w nocy po jedenastej już.
Tu jest jedna alejka, jest jeszcze dokładnie taka sama druga alejka tam. I jeszcze w tych przejściach też jest jedzenie. I dotarliśmy na Infinity Pool, gdzie oczywiście też jest bar.
Idziemy zobaczyć piętro wyżej.
Jedziemy piętro wyżej zobaczyć leżaczki. I właśnie jesteśmy sobie na basenie tylko dla dorosłych. Czyli kolejny basen z barem. Jest tu coś jeszcze do nagrania? Poza dużym logiem Enchanted Princess, nie wiem jak się czyta Enchanted, Enchanted Princess.
Na górze są jacuzzi Enchanted.
U góry są jacuzzi, tak.
A tam dalej jest sanktuary, w którym nigdy nie byliśmy, ale jest chyba płatne.
Dzisiaj ostatni dzień na statku, dlatego nadrabiamy zaległości i wieczorem jemy dwa obiady. Pierwszy obiad to jest w Irish Pubie.
A drugi obiad normalny, tylko że jeszcze w międzyczasie zjedliśmy faktycznie obiad o piętnastej, więc będziemy później się topić w jacuzzi, a nie wystawać z niego głowami.
Do tego dowiedzieliśmy się, że nie jest tam chyba z cztery piwa do wyboru, tylko w karcie było z piętnaście. Na koniec wyjazdu.
A jak Irish Pub, to musi być Guinness.
Rozwiązanie jest bardzo proste. Trzeba jechać jeszcze raz.
Albo przedłużyć aktualny wyjazd o tydzień lub dwa.
Jest ostre?
Tutaj państwo zamówili coś i nawet nie wiedzą co.
Ja tego nie chcę.
Masakra.
Ty, Marcin, lubisz takie napoje.
Takie dobre? Co? A co to jest za napój?
Zamów sobie po prostu.
To jest oliwka.
No nie ma znaczenia co.
To nie ma najmniejszego znaczenia.
Po kosztowaniu drinków płyniemy. Ale to znaczy, że, wcza- że wcale nie było czuć, jak odpływamy. I tam był zachód słońca. Dostaliśmy pierwsze jedzonko.
Przystawkę, to już drugą przystawkę. Pierwsze były onion ringi.
Krabowa.
I jak smakuje?
Krabem. Ale jest smaczna, jest dobra. Chcesz coś skosztować?
A za chwilę. A Marcin zamówił y, zupę y, cebulową, tak? Tak. Tylko że ona nie wygląda jak zupa, tylko...
Bo tutaj jest jeszcze cheddar stopiony.
A.
Nie żałowali tego cheddara.
Zobaczymy, czy zjemy drugą kolację.
Albo wręcz, czy zjemy drugie danie.
Nie no, na kolację idziemy.
O, ale...
No więc dają nam cały czas jedzenie. Yy, zamówiłem sobie oto takiego burgerka. Ale najlepsze zaskoczenie jest... Znaczy może tu jeszcze nie. Marcin kolejnego burgerka, Mateusz kolejnego, ale Dorota dostała największe.
Nie, to tylko dwa kawałki rybki.
Jak to nie, ale taka duża, z frytkami.
No taka duża z frytkami. No, kolacja przed kolacją będzie pyszna. A jeszcze deserek czeka.
No właśnie, jeszcze mamy zamówić cztery deserki. I zjeść kolację.
Wszystko spoko, tylko ten czas się coś nie zgadza.
A dopiero jest dwudziesta.
Jeszcze mamy godzinkę.
Jako
Jeszcze pięćdziesiąt minut mamy.
dwudziesta czterdzieści mamy kolację, ósma czterdzieści.
Nie pięćdziesiąt?
No to czterdzieści minut, pójdziemy szybko do pokoju, przebierzemy się. I przyszedł nasz deser. Z Bajrejsem.
Nie wiem, kto go zje.
Na cztery. Więc tak, zjedliśmy pierwszą kolację, wybraliśmy się na drugą kolację. Aktualnie Mateusz jest starter, a reszta czeka na jedzonko.
Ja piję stuprocentowy soczek, po który pan świeżo wyciskany, po który pan kelner skoczył mi piętro do góry, bo na tym piętrze nie mają sokowirówki.
Świeżo wyciskany.
Nie wiedziałam, że tu nie wolno.
Postarał się pan.
Czy tam, że tu nie ma.
Jak widać wolno.
Zależy od kelnera.
Ale zbierają żądania i, i dostajesz to, co chcesz.
Żądania. Prośby, prośby.
I zgadnijcie, co przyszło. Jedzonko. Jedno jedzonko. Drugie jedzonko. Mateusz już je. Trzecie jedzonko. Ej, gdzie jest jedzonko?
To jest moje jedzonko.
I czwarte jedzonko.
Ostatnio nie nagraliśmy całego statku, więc idziemy. Nagrywanie statku part dwa, choć już nam się bardzo nie chce, bo to ostatni dzień i wolelibyśmy posiedzieć w jacuzzi albo iść spać. A poza tym, no właśnie, więc szybko przejdziemy i zobaczymy, co tu jeszcze jest.
Ale zostały jeszcze trzy piętra.
Poziom siódmy i teatr. Akurat nie ma żadnej sztuki, ale normalnie tutaj są... I normalnie wszystkie miejsca są praktycznie zajęte.
Podobały wam się sztuki w teatrze?
Były całkiem spoko.
Podobały się.
Jak to mówisz, że nie lubisz teatru?
Ale to były spoko.
Nothing's gonna hurt you the way the words do when they sat underneath your skin. Kept on the inside, no sunlight. Sometimes a shadow wins. But I wonder what would happen if you say what you wanna say.
Tak. Teraz różne sklepy. Biżuterię głównie. O. I docieramy do baru i imprezy. Tutaj jest pizzeria.
To akurat trattoria.
A tu jest karaoke. I ludzie sobie śpiewają. Czasem umią, a czasem nie umią. Dzisiaj pani umie, ale wczoraj nie umiała. Kolejny bar. Jakby jeszcze mało ich zobaczyliśmy, to tak, bar i restauracja numer X albo X Y.
A z tyłu restauracją. Z muzyką na żywo. I wyszliśmy jeszcze na zewnątrz. Stwierdziliśmy, że dolnych pięter już nie będziemy nagrywać, bo do wielu miejsc teraz nie wejdziemy, jak na przykład do głównych restauracji. Czy w kasynie nie bardzo wolno nagrywać. Ale wyszliśmy jeszcze na zewnątrz. Mamy z tyłu statku. Całkiem nieźle wodę wzburzamy.